To wiadomo, że lekka atletyka, to wiadomo, że Igrzyska Olimpijskie, ale na początek zapytam o zdrowie. Jak z tym zdrowiem u Tomka Majewskiego jest?
No dziękuję, nie narzekam, mam nadzieję, że tak się utrzyma e, do końca tego sezonu.
Jak wyglądają przygotowania, jak wydają, wyglądają te nadzieje olimpijskie?
E, no ja tu przyjechałem pro- prosto z obozu, e, jutro już na ten obóz wracam, także e, przygotowania są intensywne. E, za miesiąc już zaczynam start i mam nadzieję, że ten sezon halowy idzie dobrze i, e, i dobrze zaprezentuję się na Mistrzostwach Świata w Portland, e, ale to dopiero pod koniec marca, także jeszcze trochę czasu, e, no a potem już tylko lato i igrzyska.
Jeżeli mówimy o tych igrzyskach, no to tobie jak nikomu, mm, tak już do historii, chociaż i tak stworzyłeś historię, przydałby się może jeszcze jeden taki złoty krążek?
No prawo serii oczywiście, ja nie mam nic przeciwko, żeby tak się stało. E, no moi rywale to jest to dość duża przeszkoda i, e, i, i oni chyba mają inne zdanie na ten temat, a że, a że są dużo młodsi, dużo lepsi, także e, no cud będzie trudno.
Ale pewnie mają respekt przed seniorem.
E, no tak, ale respekt nie daje medali, daje, e, daje fajne samopoczucie i szacunek, ale, e, ale to jednak te metry decydują, a tutaj tu jest bezwzględnie e, ich przewaga.